Co Ciebie zaskoczy w czerwcu w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Zapraszam bardzo serdecznie na to tarotowe czytanie. Teraz proszę pomyśl o sobie, pomyśl o swojej dacie urodzenia. Ja już w tym momencie dla Ciebie kładę moje karty i sprawdzam, co Ciebie zaskoczy właśnie w tym miesiącu. Karty dla Ciebie. Przede wszystkim tak, na samym początku karty mówią o tym, że bardzo dla Ciebie ważną kwestią w tym miesiącu będzie relacja z jakąś kobietą i to właśnie kobieta bardzo mocno Ciebie zaskoczy. I nieważne, czy to będzie Twoja partnerka, czy to będzie Twoja mama, czy to będzie Twoja siostra, czy to będzie koleżanka, nie ma żadnego znaczenia. Bardzo pozytywnie zaskoczy Cię jakaś kobieta, która będzie chciała Ciebie wesprzeć w czymś. Nie wiem, czy to będzie kwestia jakiejś wymiany zdań, ktoś, nie wiem, poprze Twoje zdanie, Twoją opinię w środowisku, wśród ludzi, ale generalnie właśnie bardzo mocno karty o tym mówią, że w tym miesiącu bardzo pozytywnie zaskoczy Cię kobieta i powiem Ci jeszcze więcej, nawet byś się tego nie spodziewał, nawet byś się tego nie spodziewała, że ktoś może właśnie, że ta osoba, że ta kobieta, bo to jest w kartach totalnego zaskoczenia, że taka osoba, nie wiem, z którą może nie miałeś, nie miałaś fajnego kontaktu, albo w ogóle kontaktu nie było, jest w stanie po prostu tak jednoznacznie poprzeć ciebie. No i tu właśnie na to będziesz mógł liczyć, na to będziesz mogła liczyć w tym miesiącu. Jeśli chodzi o temat zaskoczenia. Przede wszystkim Tarot mówi tak, że praca będzie tematem dosyć zaskakującym, ale w pracy proszę uważać na bardzo szybkie tempo pracy. Bo na przykład może być taka sytuacja w najbliższym czasie, że właśnie będziesz dostawał coraz to więcej, będziesz dostawała oczywiście coraz to więcej obowiązków, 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 no ale za tymi obowiązkami nie idzie w parze niestety yy, wypłata, tak? Więc trzeba, trzeba będzie zadbać po prostu o to, żeby nie przyjmować więcej niż yy, potrzeba, więcej niż, niż, niż możesz. Yy, I bądź przy tym bardzo asertywny, bo jeśli tego nie zrobisz, no to cię zaskoczy to, że ktoś ci po prostu wrzuci <laughs> na, do twojego koszyka, tak, mnóstwo obowiązków, oczywiście twoich obowiązków, więc jakby no... Yy, wiesz, o co chodzi. Generalnie karty mówią tak, że żebyś również w tym, w tym, w tym miesiącu, jeśli chodzi o ten temat zaskoczenia, to też Tarot mówi tak, że wyjaśni się jakaś sprawa, bo to jest karta księżyca, wiesz, ale nią tę kartę księżyca przykrywa karta cesarza. Tarot mówi bardzo mocno, że coś, co było dla ciebie tajemnicą, coś, co było takie niewyjaśnione, zostanie ułożone, zostanie zorganizowane, zostanie odkryte i ułożone. Karty bardzo mocno mówią, że o czymś ważnym się dowiesz i również ewentualnie sprawy y, prawne, urzędowe, administracyjne, no generalnie takie instytucjonalne po prostu. One bardzo mocno w tym miesiącu przyspieszą, więc jeśli na przykład jesteś osobą, która ma jakieś y, sprawy sądowe do załatwienia albo no to tutaj jest jakiś taki zryw i takie nagłe przyspieszenie, to dobrze. To dobrze. Karty też mówią o tym, żebyś w tym miesiącu właśnie zwrócił większą, żebyś zwróciła większą uwagę również na kwestię wyjazdu. Ktoś ciebie zaskoczy. Może być taki wyjazd, który ciebie będzie bardzo mocno w tym y, miesiącu zaskakiwał. No jednak mimo wszystko pojawiła się energia rydwanu. No to jest właśnie karta podróży. To jest właśnie karta, która mówi o tym, że y, możesz gdzieś dzisiaj wyjeżdżać. Wiesz, dzisiaj, <laughs> że możesz w tym miesiącu gdzieś wyjeżdżać, oczywiście. Y, a no i tu mogą być, mogą być takie właśnie y, fajne, fajne sytuacje. Także y, myślę, że też jakieś wyjazdy, a może jakieś spotkanie, może zaplanowałeś, zaplanowałaś jakieś spotkanie z kimś właśnie w tym miesiącu. Jeśli tak, wszystko się uda i wszystko będzie bardzo, bardzo pozytywnie. Tak karty mówią. No i co? Tutaj jeszcze mógłbym powiedzieć tylko tyle, że karty mówią o tym, żebyś właśnie zadbał o siebie, jeśli chodzi o pracę, żebyś nie brał tych obowiązków na siebie. No i też karty mówią, że to będzie taki czas naprawdę dużych zaskoczeń, dlatego że też w fundamencie tego układu pojawiła się karta głupca. Głupiec to jest nowa droga. Podróż, nowe zajęcia dla ciebie. Więc ten miesiąc na pewno będzie bardzo mocno zaskakujący, ale ponieważ jest tutaj bardzo dużo pozytywnych kart, to też karty mówią o tym, że to będą takie zaskoczenia, ale pozytywne, fajne. Fajne, fajne zaskoczenia. Moi kochani, bardzo Wam dziękuję za wspólnie spędzony czas. Daj znać, znać w komentarzu, proszę, co sądzisz, co uważasz na temat tego czytania, czy wróżba rezonuje z Tobą, czy ta przepowiednia jest trafna, jak to jest. Będzie mi bardzo miło, gdybyś również zechciał, gdybyś zechciała udostępnić to wideo u siebie na swoim profilu. Niech leci w świat dalej. Niech pomaga pozostałym. No i cóż, zostało, zostało mi tylko życzyć Wam wszystkiego, co najlepsze. No i przypominam tylko osoby, które chciałyby ze mną porozmawiać. Zapraszam w w w kropka łukasz chariasz kropka com. To jest moja strona internetowa. Tam tylko możesz się ze mną umówić na tarotowe czytania. Bardzo dziękuję. Wspaniałego miesiąca. Cześć, pa pa.